Witam Państwa w poniedziałek osiemnastego maja. Karolina Czereda, czas rozpocząć wiadomości regionalne. Dziś w serwisie między innymi potrącony rowerzysta na Wieniawskiego, policyjnym motocyklem w Sarnę i za co utracisz prawo jazdy. Rowerzyści mają takie same prawa jak kierowcy, ale w starciu z autem to zawsze oni są poszkodowani. I tak było dziś na osiedlu Muzyków w Żarach.
Chwila nieuwagi kierowcy Seata Alhambry i stało się, auto potrąciło rowerzystę. Do zdarzenia doszło dzisiaj przed południem na skrzyżowaniu ulic Wieniawskiego i Paderewskiego. Kierujący Seatem, wyjeżdżając z Paderewskiego, nie ustąpił pierwszeństwa jadącemu rowerem sześćdziesięciodwuletniemu mężczyźnie. Świadkowie zdarzenia natychmiast wezwali pogotowie i policję. Rannego rowerzystę karetką przewieziono na szpitalny oddział ratunkowy. Ma złamany obojczyk i doznał ogólnych potłuczeń. Na szczęście jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Kierowca auta i rowerzysta byli trzeźwi.
Dziś na obwodnicy Szprotawy około godziny dziewiątej policyjny motocykl Yamaha zderzył się z sarną. Kierował nim dwudziestosześcioletni policjant, który razem z kolegą na drugim motocyklu patrolował tego ranka okolice. Policyjna Yamaha po zderzeniu z sarną przewróciła się i wylądowała w rowie. Z ogólnymi potłuczeniami ciała i raną szarpaną nogi policjant trafił na szpitalny oddział ratunkowy do Żar. Zwierzę nie przeżyło uderzenia. Na miejsce wypadku przyjechali naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Żaganiu i specjalista do spraw wypadków i kolizji drogowych. Uszkodzony motocykl trafił do naprawy.
Od dzisiaj przewożenie większej ilości osób w aucie niż to dopuszczalne, mowa o co najmniej trzech dodatkowych osobach, grozi nie tylko mandatem w wysokości stu złotych od każdej osoby. Teraz policjant będzie mógł nam zatrzymać prawo jazdy na początek na trzy miesiące. Informacja o tym, ile osób możemy przewieźć, znajduje się w dowodzie rejestracyjnym.
No i bardzo dobrze. Tak powinno być, nie? W razie jakiegoś wypadku to giną wszyscy, nie?
Że bardzo dobry pomysł. Może się ukróci to już y, łamanie przepisów, nie? Jestem za.
Wie pani, niebezpieczna jazda, a jeszcze w dodatku z większą ilością osób, także no, no chyba, chyba to jest słuszne. Stosujmy się do przepisów.
Od dzisiaj zmienia się również przepis dotyczący przewożenia dzieci. Fotelik jest konieczny, jeśli dziecko ma mniej niż metr pięćdziesiąt wzrostu. Do tej pory wyznacznikiem był wiek dziecka. Fotelik obowiązywał do dwunastego roku życia.
W wiadomościach jeszcze, czy zdążą z basenem na Leśnej? Nowa droga przy szkole, trzydziestoletnia jedynka i sztuczne oddychanie w parku. Choć to wciąż wielki plac budowy, wykonawca zapewnia, że termin oddania basenu na Leśnej zostanie dotrzymany. Zapraszam na materiał.
Lato zbliża się wielkimi krokami, słońca jest coraz więcej i tu nasuwa się pytanie, co z basenem przy Leśnej. Planowany termin zakończenia inwestycji to koniec czerwca. Choć praca wre, patrząc na etap budowy, aż trudno uwierzyć, że zdążą z terminem.
Idą zgodnie z harmonogramem i w tej chwili mamy praktycznie końcowy etap prac, czyli prace ziemne, prace ogrodnicze.
Basen będzie dużo mniejszy od poprzedniego. Niecka główna zajmie powierzchnię siedmiuset osiemdziesięciu metrów kwadratowych. W najgłębszej części będzie miał metr osiemdziesiąt. Przed basenem przewidziano kasy i bar z ogródkiem. Oddzielnie budowany jest brodzik dla dzieci.
Tam widać w dole nieckę główną basenową. Z tyłu ten budynek to jest stacja uzdatniania wody i pomieszczenie dla ratowników. Tutaj mamy główny plac wejściowy plus nieckę basenową dla dzieci i plac wodotrysków. Tutaj będą plaże i trybuny terenowe i tam pod budynkiem numer trzy jest trybuna sportowa.
Jedyny problem stanowi stary budynek socjalny, który miał być tylko przebudowany. Do remontu się jednak nie kwalifikuje z uwagi na fatalny stan techniczny. Inwestora czeka więc rozbiórka i budowa nowych pomieszczeń. Projekt jest gotowy, powstaną tu szatnie i toalety. Ile potrwa wyburzenie i budowa nowego budynku?
Ciężko mi powiedzieć, ile to może trwać. W tej chwili wiem, że in-, inwestor ma już nowy projekt na to, no i teraz musimy czekać na wszystkie pozwolenia.
Czy to opóźni termin oddania basenu do użytku? Najprawdopodobniej tak, choć miasto na ten temat na razie milczy.
Dziś trwają już ostatnie prace związane z przebudową drogi między ulicą dziewiątego Maja a Myśliwską w Żarach, wzdłuż ogrodzenia szkoły podstawowej numer trzy. Pekom z remontem ma uwinąć się do jutra. Zadowolony z przebiegu prac jest pan Franciszek, który zbierał podpisy pod tą przebudową. Uzyskała ona prawie czterysta głosów mieszkańców i tym sposobem trafiła do inwestycji wykonywanych w ramach budżetu obywatelskiego.
W tej chwili jest bardzo fajnie. Jakby Lepiej jest dużo jak było, także jesteśmy zadowoleni. No i to, ci ta ekipa, która w tej chwili tę kostkę kładzie, jest naprawdę solidna i ich polecam, jego jeszcze innym. No, tak, o, zdecydowanie.
To ułatwi dojazd przede wszystkim klientom do pana.
No chociaż mamy w tej chwili trudności, co prawda z dojazdem, ale to na nasze własne żądanie, bo ja byśmy się starali o to, tę drogę, żeby było zrobiona. No i chwała Bogu, że ku końcowi się zbliża i mam nadzieję, że będzie okej.
Wyremontowany łącznik jest ślepą ulicą, na jej końcu staną słupy. Obok drogi mają pojawić się również ławki. Miasto na przebudowę zaplanowało w swoim budżecie sto tysięcy złotych. Ostateczne koszty inwestycji będzie można podać po jej odebraniu. Szkoła podstawowa numer jeden imienia Fryderyka Chopina w Żarach powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. W tym roku świętuje okrągły jubileusz. Żarska jedynka jest trzydziestolatką. W tym roku Szkoła Podstawowa numer jeden w Żarach obchodzi jubileusz trzydziestolecia. Z tej okazji we wrześniu odbędzie się.
Piękna uroczystość szykuje się pierwszego września tego roku, ponieważ obchodzimy trzydziestolecie naszej szkoły. Nasza szkoła powstała pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i mija właśnie pierwszego września trzydzieści lat. Zwracamy się do wszystkich pracowników naszej szkoły, do wszystkich absolwentów, do rodziców z prośbą, żeby przybyli na tę uroczystość i żeby pomogli nam w przygotowaniu tej uroczystości. Stworzyliśmy z zespołem organizacyjnym taką mapę myśli. Na tej mapie myśli zaznaczyliśmy działania, które muszą być zorganizowane, wykonane, zrobione z pomocą oczywiście naszych absolwentów, rodziców.
Co mogą zrobić absolwenci i rodzice, by trzydzieste urodziny jedynki naprawdę były wyjątkowe?
Drodzy absolwenci, rodzice, czekamy na Wasze wspomnienia z pobytu w Jedynce, abyście podzielili się z nami swoimi sukcesami.
Drodzy absolwenci, odezwijcie się, napiszcie, co robicie, gdzie mieszkacie, a może wśród Was są tacy, którzy chodzili do naszej szkoły i wasze szkolne zauroczenie przerodziło się w miłość. Może to są małżeństwa nasze, małżeństwa z jedynki. Przychodźcie do nas, piszcie. Chcemy tę uroczystość uświetnić również waszą obecnością.
Wspomnienia, widokówki, zdjęcia, podziękowania i życzenia można wysyłać drogą pocztową na adres szkoły. Szkoła Podstawowa numer jeden w Żarach, ulica Szymanowskiego osiem, sześćdziesiąt osiem dwieście Żary. Drogą mailową trzydziestolecie s p jeden małpa w p kropka p l, a szczegóły i podpowiedzi również pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt dwa siedemset siedemdziesiąt siedem. Na wszelkie informacje szkoła czeka do piętnastego sierpnia. Dziś w parku przy Placu Konstytucji trzeciego maja odbyły się rejonowe mistrzostwa udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej P C K. Z zadaniami zmagali się uczniowie szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych z naszego powiatu.
I bardzo się cieszę, że wszystkie szkoły podstawowe, które zawiadomiliśmy, wzięły udział w tym. No i oczywiście cztery gimnazja też, które opłacają składki, to wtedy mogą brać udział. I mam nadzieję, że pierwsze, jedno z pierwszych miejsc zajmiemy też w Sławie na okręgowych.
Dzisiaj uczniowie zmagają się z, od najprostszych w sumie takich zadań, lekkie skaleczenia, rany, poprzez udzielanie pomocy tej pierwszej osobom nieprzytomnym do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Tak, to są przedstawiciele eliminacji szkolnych, którzy wygrali w swoich szkołach te pierwsze konkursy. Drużyny były przygotowywane przez swoich opiekunów w szkołach. W tej chwili jesteśmy tutaj z uczniami szkół podstawowych i gimnazjów.
Cel tych zawodów jest jeden.
Propagowanie pierwszej pomocy, żebyśmy się tego wszyscy uczyli. Życie nam tutaj pokazuje, że no niestety jest, troszkę mamy tych braków w tej dziedzinie, w tej wiedzy i dlatego wydaje mi się, że jest to słuszne i należy to propagować nie tylko w szkołach, ale i dla osób dorosłych w zakładach pracy również.
Zawody dla większości były nieco stresujące.
Czy ja to mam opanowane, więc chill out.
Ja też mam opanowane, jednak stres zawsze jest.
No było ciężko, no wszystkie konkurencje są ciężkie, no ale trzeba dać z siebie wszystko.
Z czym najwięcej problemów?
No chyba oparzenie. Trzeba było... Opatrywanie rany. To jest największy problem.
A jak zachować się w takiej sytuacji?
No trzeba zachować spokój, to przede wszystkim rozmawiać z poszkodowanym, żeby samemu się nie, nie zestresować.
Najlepiej z zadaniami poradzili sobie uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzy w Żarach, uczennice Społecznego Gimnazjum oraz Społecznego Liceum Ogólnokształcącego. I to właśnie te drużyny będą reprezentowały nasz powiat na mistrzostwach okręgowych, a odbędą się one drugiego i trzeciego czerwca w Sławie.
Witam widzów telewizji regionalnej. Jaka aura czeka nas jutro? Zapraszam na szczegółową prognozę pogody. Mówiła dla Was Oliwia Stasiak.
Mówi dla Was Kinga Dybka. We wtorek będzie pogodnie, w Żarach, w Szprotawie i Gubinie termometry wskażą dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Na niebie pojawią się chmury, ale słońca nie zabraknie. Miejscami popada słaby, przelotny deszcz. Barometry wskażą tysiąc jedenaście hektopaskali. Na koniec chciałabym pozdrowić koleżanki z drużyny.
We wtorek, dziewiętnastego maja, nie zapomnijmy o imieninach Piotra i Mikołaja. Panom życzymy wszystkiego najlepszego, a Państwu miłego dnia. Pozdrawiam całą samochodówkę.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Teraz zapraszam na sportowe podsumowanie weekendu. Następnie magazyn kulturalny, a w nim premiera spektaklu pod tytułem Nie gaście ogniska w wykonaniu Żarskiego Teatru S. Scenariusz napisał Radosław Szachnowski, muzykę skomponował Wiktor Pietrucki. Spektakl wyreżyserowała Daniela Giecolt. Polecam. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.